Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Emi Koteł, a ze mną jest... Możecie się przywitać.
Mełku, witam, witam.
I
Oraz Macius. Witam, witam również.
jeszcze mamy multikonto pana Mełku, bo dzisiaj chciałem wam pokazać ogólnie, jak odpalić serwery dla botów. Po prostu takie, że możecie sobie robić wyzwanka i takie tam rzeczy. O nie, betoniarki jadą do Mełku, jadą po niego. Wrum, wrum.
Oh shit.
Więc pierwszą rzeczą, co musicie zrobić, to zrobić takie konto. Konto po prostu łatwo można zrobić na telefonie, po prostu robicie nowe konto na telefonie po prostu robicie i musicie mieć właśnie Fortnite na telefonie. Najlepiej to będzie nowe konto, ponieważ wtedy KD będzie 00 i wtedy będzie wam dobierało same boty. Więc to jest bardzo fajna opcja. Plus do tego wyzwania się liczą do karnetu, jak i kille do statystyk, jak i też no winy. Więc jeżeli chcecie na przykład zrobić sobie na parach, oddziałach, na trybach okresowych, których są oddziały, pary, to możecie ze spokojem sobie zrobić tutaj winka. Ze spokojem. Najważniejsze jest to, że grać po prostu na boty. Pierwszym wymaganiem ogólnie, żeby mieć te boty, to trzeba, tutaj widzicie w moim prawym dolnym, w górnym rogu, poza mapką widzicie, ile jest graczy. Widzicie, jest 100 graczy. I 100 graczy oznacza wtedy, że ogólnie nie ma botów żadnych, nie ma po prostu nikogo. Musi być takie wymaganie. Jeżeli nie będzie tego wymagania, to niestety wam się nie odpalą boty, tylko normalni gracze. Z takiego meczu trzeba wyjść od razu, mówię. Więc tak, możecie sobie robić wyzwania tutaj, co chcecie. No i tu są najczęściej spotykane boty ogólnie, że często spotykacie takiego glucia, który chce wam dać piąteczkę albo coś innego. Pan ogólnie też Maciusiowi pokaże, gdzie można zrobić wyzwanie na plotnych piaskach. To jest bardzo łatwe wyzwanie, ale warto wiedzieć miejscówkę, gdzie ono będzie. Także no. A pan Mełku leci sobie tam, gdzie potrzebuje wyzwania. A co pan? No, na zielone że wypłaty. I po prostu możecie tutaj sobie robić ogólnie boty, możecie robić tutaj wszystko, co chcecie. Po prostu możecie sobie jakiś rekord kill zrobić, albo po prostu możecie sobie no wina zrobić, jeżeli wam chcecie tą parasolkę. Ten błąd ogólnie działa już od bardzo w sumie dawna, chyba od nawet pierwszego sezonu drugiego rozdziału już działa. Od bardzo dawna, więc mogliście ze spokojem to tak, ale chciałem też wam wytłumaczyć ogólnie, co trzeba zrobić. Trzeba mieć multikonto, pana Meł, to znaczy trzeba mieć multikonto na telefonie i trzeba, niestety, możecie zrobić tylko na parach i oddziałach, musicie grać z tym botem i dać mu koronkę. Wtedy będzie problemowe na przykład na zabójstwa, na jakieś szukanie miejscówek na mapie, żeby wam nikt nie przeszkadzał. O, znikło mi tu łybę.
Nie niszcz, nie, Mełku.
Łyby mi tu zniknęły. XD. Więc no, poczekamy sobie na strefcie. No i tak możemy odpalić serwery dla botów. Ogólnie możecie sobie tak robić, to jest po prostu tylko ogólnie nie dostaniecie żadnego bana za robienie takiej rzeczy. Jest to po prostu dosyć uczciwe. Na przykład nie umiecie zrobić sobie tego, nie umiecie zdobyć sobie parasolki albo coś, to jeżeli gra jest dla was za trudna, bo nie macie czasu, na przykład jak ja na Battle Royale, to możecie sobie tutaj nabić ten ogólnie. Tutaj możecie sobie nabić ten poziom expa ogólnie. Bardzo łatwo to zrobić. No i możecie sobie zrobić wyzwania, które macie tutaj. Minus jest taki, że no nie wiem, czy są marudery. Znaczy mi się raz pojawiły marudery, ale one chyba w sumie rzadko się pojawiają, a poza tym chyba na telefonach ich nie ma nawet. Także pamiętajcie, byczki, jeżeli chcecie sobie zrobić ten zadanie na maruderów albo na coś. Boty są normalne, boty jak i pomagierze są, tylko nie ma po prostu tych maruderów, niestety. To jest słabe, ale na telefonie się nie da chyba mieć maruderów nawet. Czy się da? A panie Mełku, wie pan coś o tym?
Nie.
No właśnie, też nie wiemy. Więc nie wiem, piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie ogólnie, czy ogólnie boty, czy na botach są maruderzy. Miło by było wiedzieć, jeżeli by były.
Emi, ja idę do ciebie na płotnie i pokażesz mi to wyzwanie. Żeby zatańczyć przez cały serwer.
Okej, to ja tam, ja cię kręcę już.
Ja tak samo idę.
Już chcą meetup ode mnie. Oni chcą meetup, kurde, astronauty chcą meetup ze mną. A właśnie, ogólnie będziemy robić teraz tak na kanale, że ogólnie będą królowie burzy, będziemy robić króla burzy, ale to będzie... Muszę najpierw się podszkolić przy tym królu burzy, więc niestety nie będzie za bardzo, bo jedną rzecz mogą usunąć, bo ja nagrywam ten film we wtorek. Może się pojawić we środę ten filmik, więc nie wiem, to jest taką mało prawdopodobne ogólnie, że będzie wtedy.
Ale no. I ogólnie tutaj jest to wyzwanie. Już lecą do mnie. Wzium.
A gdzie jest ta kamera?
Tutaj jest właśnie.
A, bo to taka.
Tutaj musicie przed tą zatańczyć po prostu jakąkolwiek emotkę przez 10 sekund. No i zrobicie sobie wyzwanie też jednocześnie tutaj. I oto wygląda taki przykład. Możecie sobie zrobić wyzwanie. No i możecie sobie ze spokojem. Boty będą się zabijać, albo wy będziecie chcieli sobie robić jakiś rekord killi, to spoko. Też możecie tutaj zrobić i tak będzie się to wam liczyło. Więc no. Więc co ja mogę powiedzieć? Ja się z wami żegnam. Miłego ogólnie dnia życzę i dbajcie o siebie ogólnie. Dbajcie o siebie teraz, no, za niedługo nastaną ciężkie czasy, więc warto ubezpieczyć jak można. Więc to na tyle. Pamiętajcie o tym, że ogólnie będzie jeszcze jeden odcinek, będzie ogólnie z Króla Burzy będzie odcinek, więc to znaczy nie z Króla Burzy, tylko z Twine'a będę po prostu wyjaśnił, jak obudować tego Twine'a. Ogólnie wam powiem o Twine'ie, jak to jest z tymi burzówkami na Twine. Co pani Mełku? Co pan Mełku robi?
Nie wiem, ja idę gdzieś tutaj, bo muszę gnomy te znaleźć.
To spoczko. To ja będę kończył. Miło, po prostu wam życzę miłego dnia. I tyle. No. No i myślę, że pomogłem. No, cześć.